Cześć, dzień dobry. Jak widzicie, znowu nagrywam z gabinetu. Jest godzina dziesiąta, jedenasta, jedenasta czterdzieści, a ja już skończyłem pracę. Jest to bardzo wcześnie jak na mnie, ponieważ zwykle pracuję dużo, dużo dłużej. Natomiast dzisiaj będę musiał zamienić się miejscami i to ja usiądę na takim fotelu. Będę musiał dzisiaj usunąć jedną z dwóch ósemek, które mi zostały i o tym będzie odcinek. Zapraszam do oglądania. Mimo że znam tego chirurga, wiem, że jest to świetny specjalista, to i tak trochę się stresuję. Ze względu na to, że usunięcie ósemki to nie jest byle jaka sprawa, a do lekarza mam ponad sześćdziesiąt kilometrów, więc poprosiłem mojego brata, żeby mnie zawiózł. Będzie to na pewno bezpieczniejsze, ponieważ na tak długiej drodze wiele się może wydarzyć, a po usunięciu ósemki, po jakimkolwiek poważnym zabiegu zawsze koncentracja nie jest tak dobra. Także jest to rozsądny wybór i jeżeli wy kiedyś też będziecie udawać się na taki poważniejszy zabieg, no to poproście kogoś, żeby wam towarzyszył w drodze. Ja już jestem po zabiegu. Muszę przyznać, że chwilę to trwało. Mój ząb nie chciał się łatwo rozstać ze mną, ale na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Warzywa na patelnię z lodówki polecam. Bardzo dobrze mrożą. Klasyczne z brokułami. Najlepsze. Ja już dojechałem do domu. Jest dwie godziny po zabiegu. Znieczulenie nadal działa. To dobrze, bo nie czuję bólu i jeszcze mogę w miarę fajnie funkcjonować. Tematem odcinka, który właśnie oglądacie, jest opieka pozabiegowa po ekstrakcjach zębów, po usuwaniu zębów. Ten odcinek prawdopodobnie będę nagrywał na przestrzeni kilku albo kilkunastu dni. Dlaczego aż tak długo? Dlatego, że tyle może trwać rekonwalescencja po usuniętym zębie. Więcej będę mówił w kolejnych dniach, kiedy mówienie będzie sprawiało mi mniej trudności, ale na początku powiem te rzeczy, o których należy pamiętać od razu po usunięciu zęba. Po pierwsze, opatrunek, który dostajemy po dwudziestu do trzydziestu minutach należy wypluć. Jego celem jest zatrzymanie krwawienia i stworzenie warunków do budowy prawidłowego skrzepu, który będzie potem odpowiedzialny za gojenie. Do dwóch godzin po ekstrakcji nie, nie należy nic jeść ani pić. Dlatego ja właśnie lecę teraz do lodówki, gdzie mam przygotowany zapas zimnych jogurtów. Yy, ponieważ to będzie moja dieta przez najbliższe kilka dni. Dieta powinna być półpłynna albo miękka, bez gorących potraw, bez twardych, wymagających gryzienia, ponieważ każde gryzienie może powodować y, otwarcie rany, dostanie się różnych resztek pokarmu do tego miejsca, co będzie również utrudniało proces gojenia. Dzisiaj mamy niedzielę dziesiątego lipca, to oznacza, że od zabiegu minęły dwa i pół tygodnia i przyszedł czas na zebranie tego wszystkiego w całość, omówienie i podsumowanie. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że nie każda ekstrakcja wygląda tak samo. Nawet u tej samej osoby z pozoru podobne zabiegi mogą wiązać się z różną reakcją naszego organizmu. Nie chcę Was straszyć tym materiałem, ma być on edukacyjny i obrazuje tylko to, jak mój organizm reaguje na takie zabiegi. Niewykluczone, że u Was będzie to wyglądało dużo lepiej i tego Wam wszystkim życzę, jeżeli będziecie mieli wykonywane podobne zabiegi. Bardzo chciałbym, żebyście się podzielili swoimi doświadczeniami, jeżeli chodzi o zabiegi związane z usuwaniem ósemek. Napiszcie w komentarzu, jak to u Was wyglądało. Taki zabieg dobrze jest go zaplanować w okolicach weekendu, kiedy będziemy mogli troszkę odpocząć od pracy, ponieważ bardzo często pierwsze doby po zabiegu są najtrudniejsze i odpoczynek, nie przemęczanie się pracą jak najbardziej będzie wskazane. Tak jak widzieliście, moje warzywa na patelnię spełniały swoją funkcję, jak najbardziej zimne okłady, czy zrobione w taki prowizoryczny sposób, czy będą to jakieś zimne kompresy, bardzo dobrze działają. Trzy podstawowe działania: po pierwsze przeciwbólowe, po drugie przeciwobrzękowe, po trzecie hemostatyczne. A jak za chwilę się przekonacie, obrzęk może być naprawdę duży.
Minęły około cztery godziny od usunięcia i w tym momencie już znieczulenie na pewno nie działa. Czuję to. Boli, zaczyna boleć nie tylko miejsce zabiegu, ale i cała głowa po tej stronie. Co pomaga? Na pewno pomagają zimne okłady, ale też trzeba z umiarem, żeby sobie nie odmrozić tutaj skóry i powłok. I zdecydowanie tabletki przeciwbólowe.
Jeżeli chodzi o walkę z bólem, podstawowe dostępne w naszej apteczce domowej środki przeciwbólowe bez recepty. Ibuprofen, paracetamol, powinny pomóc. Lekarz może sam przypisać jakieś środki przeciwbólowe, przeciwzapalne. Powinniśmy stosować najmniejszą skuteczną dawkę takich środków przeciwbólowych. Zwykle pierwsze godziny po zabiegu są kluczowe dla gojenia się. Dlatego przez dwie godziny nie jemy. Obowiązkowo nie można palić papierosów i pić alkoholu. Również w pierwszej dobie radziłbym odpuścić płukanie jamy ustnej. Jeżeli chodzi o płukanie jamy ustnej, w następnych dniach możemy to robić, natomiast po pierwsze stosujmy płukanki niezawierające alkoholu, ponieważ alkohol podrażnia ranę, wysusza błonę śluzową. Można natomiast stosować płukanki zawierające chlorheksydynę albo naturalne ziołowe z szałwi czy rumianku. Z tym, że tak jak powiedziałem, płukać należy ostrożnie, delikatnie, w taki sposób, aby nie wypłukać skrzepu, nie naruszyć rany. Pierwsza noc może być najtrudniejsza, dlatego można zamiast kłaść się spać, wybrać pozycję półleżącą, ewentualnie siedzącą. Taka pozycja zmniejszy ciśnienie krwi i może działać też tak przeciwbólowo. Nie będziemy czuć takiego silnego pulsowania.
Cześć, witam Was następnego dnia. Jest godzina dziewiąta, czyli już ponad dwanaście godzin minęło od zabiegu. Pierwsza noc była ciężka. Do godziny trzeciej ciężko było spać. Natomiast po godzinie trzeciej, nie wiem czy to z powodu zmęczenia, czy leków przeciwbólowych, ale poszedłem spać i prawie do ósmej już przespałem w miarę spokojnie. Ważną rzeczą jest to, żeby nie zapomnieć o myciu zębów. Oczywiście omijamy na początku okolicę zabiegową, później w tej okolicy myjemy po prostu delikatniej.
Tak jak widzieliście, wyglądałem trochę jak chomik. Delikatny szczękościsk, czyli problemy z pełnym rozwarciem ust występowały. Nie sprzyja to spożywaniu pokarmów. Dieta dalej jest miękka lub półpłynna. Nie powinniśmy panikować, kiedy do dwóch dni po zabiegu, szczególnie kiedy rana nie była zaszyta. W wyniku podwyższenia temperatury, wzrostu ciśnienia krwi może delikatnie się krew wysączać. Nie jest to powód do paniki. Wszystko w pierwszych dniach wygląda strasznie, ale tak działają procesy gojenia.
Właśnie mijają dwadzieścia cztery godziny od zabiegu i muszę przyznać, że czuję się zaskakująco dobrze. Może mój wygląd na to nie wskazuje, ponieważ opuchlizna jest znaczna, ale czuję się dobrze. Od rana wziąłem tak naprawdę trzy tabletki przeciwbólowe i one w zupełności wystarczyły.
Nasz organizm do regeneracji potrzebuje po pierwsze składników budulcowych, czyli przede wszystkim białka, a po drugie energii, czyli dużej ilości węglowodanów, które dostarczają tej energii najszybciej i w najprostszy sposób.
Dzisiaj od rana praktycznie same jogurty i miękkie rzeczy. Zaraz idę na lody. I to jest dobre z dwóch powodów. Po pierwsze dostarczamy kalorie, po drugie lody są zimne, schładzają, redukują obrzęk, także przyjemne z pożytecznym można połączyć. Cześć, witajcie w sobotę. Jak możecie usłyszeć, chyba mówię już trochę lepiej. Opuchlizna wydaje mi się, że delikatnie zeszła. Jeżeli chodzi o drugą noc, no to muszę przyznać, że specjalnej różnicy nie było. Noc była taka średnio przyjemna. Raz przekręciłem się na bok i spałem na tej stronie, po której był zabieg. Obudziłem się z powodu bólu, nie było to przyjemne. Musiałem wziąć tabletkę, jakiś zimny okład, troszkę ulżyło i udało się zasnąć. Staram się jeść już coraz więcej. Wchodzą produkty, które wymagają jakiegoś niewielkiego żucia, natomiast y, praca mięśni, y, szczególnie dociskanie, skurcz mięśnia żwacza powoduje jeszcze objawy bólowe. Dlatego dalej dieta raczej jest miękka, e, chłodne potrawy, no ze względu też na pogodę, bo jest dość ciepło. Z kolejnych zaleceń, które należy przestrzegać, to jeżeli palicie, absolutnie przez pierwsze dni nie powinno się palić, nie wolno. No wiadomo, że jeżeli ktoś od kilkunastu czy kilkudziesięciu lat pali, to dla niego wytrzymanie jednego dnia bez papierosa będzie ciężkie. Natomiast im dłużej dacie radę wytrzymać bez papierosów, tym lepiej. Ważne jest to, aby powstały po zabiegu skrzep dobrze utrzymał się w zębodole, ponieważ skrzep warunkuje prawidłowe gojenie. Palenie papierosów ym, powoduje wytwarzanie podciśnienia, można ten skrzep po prostu wyciągnąć.
Jeżeli będziecie się czuć tak, jakbyście mieli grypę, to też nie należy panikować. Podwyższona temperatura ciała, bóle mięśni, stawów, generalnie całego organizmu, osłabienie, to są naturalne objawy toczącego się procesu zapalnego, toczącej się walki układu odpornościowego z bakteriami.
Wczoraj wieczorem już nie nagrywałem ze względu na brak siły, lekki stan, może nie podgorączkowy, podwyższona temperatura trzydzieści siedem i trzy. Tabletka, jedna w zasadzie tabletka przeciwbólowa, przeciwzapalna pomogła. Taki stan podgorączkowy ogólnego osłabienia jest jak najbardziej normalny. Środowisko jamy ustnej jest bardzo zanieczyszczone. Lokalizacja też nie jest korzystna, ponieważ bardzo dobrze ukrwiony, unerwiony obszar głowy jest naprawdę bardzo wrażliwy, także wszelkie zakażenia, nadkażenia bakteryjne, takie jak w przypadku ekstrakcji, będą dużo mocniej odczuwalne przez organizm.
Występujące objawy bólowe tak naprawdę będą się utrzymywać najdłużej. Opuchlizna już zejdzie, będziemy mogli normalnie mówić, zaczynamy normalnie jeść, natomiast zdarzają się sytuacje, tak jak w moim przypadku, że piąta doba po zabiegu i nadal jakieś napady bólu występowały u mnie.
Dzisiaj jest czwartek, a to oznacza, że od zabiegu minął już równo tydzień. Jak widzicie, wyglądam już jak człowiek, nie jak chomik. Poprawa wyglądu idzie równolegle z poprawą samopoczucia. Dzisiaj jest drugi dzień, kiedy nie biorę już środków przeciwbólowych. Od wtorku nie biorę już antybiotyku. Dolegliwości bólowe cały czas są, natomiast nie jest to ból na tyle silny, żebym musiał go łagodzić środkami przeciwbólowymi. Jakoś wytrzymuję. Nie jestem lekoholikiem i staram się ograniczać do minimum, biorąc pod uwagę to, że przez pięć dni od czwartku do wtorku przyjąłem kilkanaście tabletek antybiotyku, różnych środków przeciwbólowych. To, to zdecydowanie dla mojej wątroby wystarczy i teraz, jeżeli jestem w stanie, to chciałbym już w ogóle nie brać środków przeciwbólowych.
Jeżeli to są takie pojedyncze incydenty, ból nie jest bardzo silny, nadal nie mamy się czym martwić, to jest normalny proces gojenia. W sytuacji, kiedy po kilku dniach ból zaczyna narastać, czujemy się coraz gorzej, wtedy jest to znak, że powinniśmy się udać do lekarza, żeby lekarz sprawdził, czy wszystko goi się prawidłowo. Jeżeli już mówimy o prawidłowym gojeniu i kontroli, to absolutnie odradzam na własną rękę sprawdzać stan, w jakim jest rana po zabiegu. Po pierwsze, ciężko jest cokolwiek zobaczyć. Po drugie, nie wiecie, w jaki sposób powinny wyglądać prawidłowo gojące się tkanki. U każdego wygląda to trochę inaczej. Niekiedy obraz a stan faktyczny mogą nie oddawać tego samego. I grzebanie brudnymi palcami w okolicach rany nie będzie dla Was korzystne. Jeżeli cokolwiek Was niepokoi, telefon do gabinetu, umówić się na wizytę kontrolną, lekarz zobaczy, uspokoi Was, ewentualnie przekaże zalecenia, jakich należy stosować, aby poprawić stan Waszego zdrowia. Jeżeli były założone szwy, no to po siedmiu do dziesięciu dniach należy je usunąć. I w tym celu też należy się udać do gabinetu. Ja zrobiłem to sam. O ile nie jestem tak odważny jak niektórzy moi znajomi lub ludzie z internetu, którzy sami sobie usuwają zęby.
Am I missing a tooth? I can't. Oh.
Oh my God.
Tyle pozwoliłem sobie na własną rękę usunąć szwy, natomiast nie róbcie tego sami. Nie macie umiejętności, wiedzy, sterylnego sprzętu i generalnie nie posiadacie niczego, co pozwoli Wam to w warunkach domowych zrobić bezpiecznie i poprawnie. Ostateczne gojenie takiej rany trwa kilka tygodni albo nawet kilka miesięcy. Cały czas można odczuwać jakieś dolegliwości. Ja jestem dwa i pół tygodnia po zabiegu i dalej od czasu do czasu coś w tej okolicy odczuwam.
Jest takie powiedzenie, przysłowie, czas leczy rany. I tak naprawdę nic dodać, nic ująć. Potrzeba jeszcze trochę cierpliwości do tego, żeby rana całkowicie się zagoiła i żeby zapomnieć o tym zabiegu i zacząć planować usunięcie ostatniej ósemki.
Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem i powiedziałem Wam wszystko to, co jest najważniejsze i to, czego chcielibyście się dowiedzieć o opiece pozabiegowej po usunięciu zęba. Tak jak wspomniałem na początku, podzielcie się w komentarzach waszymi doświadczeniami. Mam nadzieję, że te osoby, które przygotowują się do takich zabiegów, w przeciwieństwie do mnie łatwiej będą rozstawać się ze swoimi zębami i powikłania będą dużo mniej odczuwalne i dużo mniej uciążliwe dla Was. Jak zwykle bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do końca. Z informacji bieżących jest dość zimno. Jak na połowę lipca temperatura siedemnaście stopni to zdecydowanie za mało. Mam nadzieję, że wkrótce się poprawi i będziemy mogli korzystać z pełni lata. A tymczasem żegnam się z Wami bardzo ciepło i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!